Witajcie w ogrodzie pod szumiącą lipą. Piękna pogoda, zapowiada się dzisiaj wspaniały dzień. Wspaniały dzień pełen pracy, bo muszę wysprzątać kurnik, przekopać wolierę tą mniejszą. No i oczywiście dalej robić w warzywniku. Także dzisiaj będzie naprawdę dużo pracy. Patrzę na... Zaatakował. Zaatakowała mnie jakaś wielka osa. Oby nie szerszeń, ale uciekła. Od rana sprawdzam moje cukinie. No i jak na razie są. Nie, nie są nigdzie żadne nadjedzone przez ślimaki, więc to jest dobra wiadomość. Pójdę zobaczyć na te ogórki, pomidorki, te, które wczoraj zasadziłam, bardzo ładnie. Mam nadzieję, że będą piękne krzaczki. A tutaj zobaczymy, bo jak tutaj też żadne ogórki nie wyjdą, no to ja nie wiem, to chyba cukinię tu posieję w końcu. No na razie nic nie widać jeszcze, ale to minęły dopiero chyba trzy dni czy cztery od posiania. No to może jeszcze nie. No, chwasty znowu wyrosły, muszę powyrywać. Ale jest pięknie, naprawdę pięknie. No już, już powoli ogarniam dobrze warzywnik. Muszę przykryć porzeczki, żeby mi ptaszki nie podziobały.
Zobaczymy tutaj na malinojeżynę. No też ładnie, ładnie będą. Będą malinojeżyny. Patrzę tak, bo niektóre gałązki widzę powiędły. Nie wiem dlaczego. Tutaj na pewno sucho nie jest, przecież ostatnio bardzo padało. Ale kwiatów jest bardzo dużo. No troszkę będzie tych malinojeżyn. Tutaj wszystko bujnie rośnie, no bo było tyle deszczu, a teraz słońce, więc o, jakoś podniosły się te goździki przepiękne, ale naprawdę ta szczeć sukiennicza ogromna, ogromna. Zobaczymy. O, tutaj już coś jest. Jakieś kwiaty. No to wygląda tak naprawdę jak w egzotycznym kraju. No a tak poza tym nie spodziewam się tutaj nic dobrego. Jeden ślaz dziki tylko wyrósł. No i pewnie będą ogóreczniki, bo widziałam, tak? No trudno, w tym roku, w tym roku takie będą u mnie wielgaśne kwiaty na łące kwietnej. Ale też to fajnie wygląda. No a tu moja preria, zobaczcie. Zarosła całkowicie trawami. Raczej zrobiła się tutaj chyba jakaś sawanna. Na sawannie chyba są takie trawy. No ale bardzo długo kwitnie tutaj ten. No i zakwitła. A tu śmiałek darniowy, zobaczcie, już zakwitł. No pięknie. A taka młodziutka, niewielka trawka była wsadzona, zobaczcie. No ale też już tutaj e, trzeba zrobić jakiś porządek. O, te trawy, które na brzegu, to są takie te dzikie trawy. One tutaj opanowały cały brzeg. Już kwitną, ładnie wyglądają, ale troszkę jest ich już za dużo. Zasłaniają tutaj wszystko.
Ajaj, teraz to wszystko pójdzie w górę, pójdzie i będzie rosło po tych, po tych mm, mokrych dniach, a teraz słonecznych. Śliwa jaka wielka tu rosła, ale śliwek nie będzie, bo nie kwitła ta śliwa. Ale co ja mam zrobić z tymi długimi gałęziami, to nie wiem, że one tak się chylą w dół. Trzeba będzie je obciąć? Nie wiem, wiecie? No i tutaj też śliwka. Co to było? Nie wiem. Czy to szerszeń, czy to jakaś taka ważka. No tutaj, tu jest śliwa, ale muszę obciąć tutaj te, te dzikie, które wyrosły. No muszę porządku trochę zrobić z drzewkami, poobcinać te, które u podstawy wyrosły. Troszkę porządku trzeba będzie tutaj w drzewkach zrobić, bo ale trzeba wszystkie te dzikie po, od podkładki to wszystko poodcinać, bo widzicie tutaj, tutaj w tej to jest śliwo morela i tutaj na dole powyrastały o to. To wszystko jest, to wszystko są od podkładki. Także to trzeba powycinać. Ależ pięknie dzisiaj. Naprawdę pięknie. Idę szybciutko jeść śniadanie i zabieram się do pracy w ogrodzie z wielką chęcią. Bo przy takiej pogodzie to człowiek ma ochotę pracować. No pięknie, pięknie jest. Cieszę się, że tak się rozpogodziło, więc zabieram się zaraz za warzywnik, a później za rabaty kwiatowe. Ach, dnia mi pewnie nie starczy, ale naprawdę uwielbiam takie dni. Przecudnie jest. Motyle latają, pszczoły i, i różne ważki, ptaki śpiewają, no cudnie. Niebo bez najmniejszej chmurki. Uwielbiam taki widok, takiego przepięknego koloru nieba.
W moich zarośniętych truskawkach taka piękna żabka się chowała, patrzcie, jaka ładna. No, a gdzie ty pędzisz? Może chcesz iść tam na moją prerię, gdzie jest woda? Chodź, chodź, zaniosę cię tam. O, zaniosę. No, hopsiaj tam do wody. O, i sobie pływa. No i już zanurkowała. Ale mi się tutaj rzęsa zrobiła. O, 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 widać ją, widać ją. Patrzcie, patrzcie, pływa tam pod spodem. Te truskawki, które sadziłam w tym roku, tak mi zarosły straszliwie, że najpierw biorę się za oczyszczanie tych truskawek, ale wiecie, że truskawki w tym roku to jakieś giganty powyrastały. Zobaczcie, jakie wielkie krzaki, naprawdę. Jeszcze nigdy nie miałam tak wielkich krzaków truskawek. A tam już coraz więcej. Tutaj już coraz więcej czerwonych. Szybko zabieram się tutaj za sprzątanie tych. A tutaj, tutaj już będą zbiory. Jutro, jutro już chyba będzie można pozbierać, bo już ładne czerwone są. Super. Będzie na podwieczorek. A ja tutaj zabieram się za oczyszczanie, no bo naprawdę wstyd, żeby takie truskawki zarośnięte były. Ale szybciutko to się zrobi raz, raz i, i będą. Akurat takie są chwasty, że, że szybciutko się je powyciąga.
I zobaczcie, jak pięknie wygląda teraz moja grządka z truskawkami. Widzieliście przed, jak wyglądała, jaka była zarośnięta, że w ogóle nie było truskawek widać, aż wstyd mi było, naprawdę. I zrobiłam, zrobiłam niestety tylko tą grządkę, a tam jeszcze tamte dwie to już po niedzieli. No ciężko, ciężko, mimo że y, bardzo prosto się Te chwasty wyrywa, bo, bo są takie łatwe do wyrwania. Miękka ziemia jest tutaj, jest jeszcze wilgotno, ale jednak kręgosłup. No, zdołałam, zdołałam tylko tą jedną grządkę zrobić, bo wiecie, no, kręgosłup jednak, jednak nie daje rady. To jednak cały czas trzeba się schylać. Wprawdzie te chwasty dosyć łatwo wychodzą, bo to są te takie cieniutkie, wiecie, takie wijące się, ale jednak daje to troszeczkę po kręgosłupie, no niestety. Wiecie, tak w czasie tego odchwaszczania człowiek sobie przypomina różne, różne rzeczy i tak właśnie w związku z tym przypomniałam sobie pewną starszą panią z Gdańska. I jak już Wam kiedyś wspominałam, jak mieszkaliśmy w Gdańsku, mieliśmy działki, dwie działki koło siebie, właśnie na RODO. I jedna z nich była zakupiona od pewnej starszej pani. Ale zanim ją kupiliśmy, to mieliśmy jedną i z nią sąsiadowaliśmy. To była pani, która miała ponad osiemdziesiąt lat i powiem Wam, że codziennie, codziennie przyjeżdżała na działkę autobusem, bo mieszkała jakiś kawałek od działek. Przyjeżdżała codziennie autobusem rano, wieczorem dopiero wracała po południu, właśnie w okresie letnim, zresztą od wiosny już. I cały czas na tej działce pracowała. Naprawdę. I powiem Wam, że na jej działce, na jej rabatach, na jej grządkach nie było ani jednego chwastu, ani jednej trawki niepotrzebnej. Wszystko było tak wypielone, że ja po prostu y, byłam pełna podziwu. Byłam oczywiście młodsza i moja działka nie wyglądała tak doskonale jak jej, mimo że miałam więcej siły i więcej energii niż ona, a ona całymi dniami na tej grząd-, na, a ona całymi dniami na tej działce pracowała. No byłam dla niej naprawdę pełna podziwu. No ale w końcu syn jej zadecydował, że już dosyć, dosyć się napracowała, już dosyć wiek miała zaawansowany. No i postanowiła sprzedać, a ponieważ my byliśmy zainteresowani kupnem drugiej działki, więc kupiliśmy też tą jej działkę.
Była bardzo dobrze utrzymana, no miała fajny domek, który zresztą później niestety nam spłonął, bo z kolei następna sąsiadka miała tak blisko domek, a ktoś jej ten domek podpalił, że ten domek się zajął od tamtej, od tamtego domku i nasz też spłonął, no niestety. Dobrze, że na tej drugiej działce mieliśmy domek, ale już nie taki fajny. Także właśnie w czasie tego odchwaszczania przypomniałam sobie, jak też ta ponad osiemdziesięcioletnia pani potrafiła utrzymać grządki w takim stanie. No wprawdzie to była tylko działka trzysta metrów kwadratowych, ale jednak wiek to wiek. No ja tutaj mam dosyć sporo tego ogrodu, no i też już mam swój wiek, bo przecież sześćdziesiąt pięć lat skończyłam i troszeczkę y, kręgosłup mi doskwiera i w ogóle stawy, no ale trudno, no nie, nie każdy może mieć tak idealną działkę, tak idealnie wszystko y, utrzymane. Po troszku, po troszku się robi, aby było po prostu wszystko jakoś w należytym porządku rosło. No, jakoś na razie daję radę i zobaczymy, jak już nie będę miała siły i nie będę dawała rady, to po prostu zlikwidujemy warzywnik. No a kwiaty, no to wiadomo, kwiaty to byliny, to sobie rosną i, i jeżeli rosną gęsto, no to nawet tych chwastów właściwie nie ma. Także, także mówię, że w czasie odchwaszczania dużo takich różnych przemyśleń i wspomnień do człowiekowi do głowy przychodzi. Ale dzisiaj, powiem Wam, to jest po prostu lato. Naprawdę letni dzień. Teraz jest godzina, patrzę na zegar, dziewiętnasta. Jest ponad dwadzieścia stopni w cieniu i siedzę sobie w krótkim rękawku tutaj na mojej, na mojej ławeczce i naprawdę jest ciepło. Leciutki wietrzyk tylko wieje, troszeczkę szumi lipa i ogólnie niebo czyste, pięknie jest naprawdę. Jak jutro będzie taka piękna pogoda, to pójdziemy sobie do lasu na spacer, ale wczesnym rankiem, bo później będzie za gorąco dla Ramzesa. Na dzisiaj no tyle, co zrobiłam tam na tej grządce i ym, dużo robiłam w kurniku. Y, musiałam przekopać całą wolierę, Romek mi pomógł przekopać. I jeszcze całą musiałam zagrabić. No troszkę roboty zawsze jest w tym kurniku, więc to praktycznie do południa zeszło w kurniku. I tak to tu się zrobi, tu podleje, tu coś y, y, zrobi, tu wyrwie, tu posadzi, tu i tak dzień schodzi. I to na dzisiaj tyle w ten sobotni wieczór. Żegnam Was bardzo, bardzo cieplutko i letnio. Pozdrawiam z ogrodu pod szumiącą lipą. Do jutra. Pozdrawiam.